Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. Koło Charkowa Rosjanie przebili się przez linię obrony Ukraińców i to dosyć solidnie, bo na ponad 10 km. Nowojehoriwka, Siergijiwka, Nadia zostały już zajęte. Rosjanie w ciągu wczorajszego dnia zajęli więcej terenu niż Ukraińcy przez ostatnie 2 miesiące ofensywy. Pod Kupiańskiem padła Sinkowka, czyli ostatnia wioska na drodze do samego miasta, niedoszłej stolicy Charkowskiej Republiki Ludowej. Na tę chwilę Rosjanie cały czas prą do przodu, a Ukraińcy dosyłają posiłki z innych frontów. Jak dla mnie, no to teraz po prostu muszą oni wycofać się za rzekę Liman, no bo tworzenie ad hoc jakichś punktów oporu w szczerym polu no nie ma sensu i tylko zwiększa straty, a przeciąganie odwrotu tylko zwiększa ryzyko okrążenia części jednostek. Linia frontu jest jak tama, do jakiegoś momentu wytrzymuje napór, no ale jak pęka, to pęka, biorąc pod uwagę tą desperacką obronę, no bo tutaj idzie wszystko dosłownie. Jednostki ukraińskie od jakiegoś czasu praktycznie odpoczynku nie mają, no to tym bardziej no źle świadczy to o kondycji ukraińskiej. Po ewentualnym dojściu do Limana Rosjanie najprawdopodobniej zwrócą się na południe do miasta Liman, o które będziemy mieli już trzecią bitwę i jeżeli Ukraińcy przeprowadzą wszystko we względnym porządku, no to front znowu zamilknie. Oczywiście nie taki jest cel zachodnich elit, no bo wszyscy chcą ofensyw, ale na to nie ma tutaj środków, a jak zaczną kombinować, to jeszcze się Rosjanie do samego Kupiańska przebiją. I jeszcze jedno, tych miejsc, w których przebicie nastąpiło, broniły te super, hiper brygady przez NATO doszkolone. Póki co one wszystkie spisują się poniżej oczekiwań i zdecydowanie gorzej od tych powstałych przed wojną. I nie ma co się dziwić, no bo one są szkolone przez 3-4 miesiące, podczas gdy tamte mają ileś lat doświadczenia, a ten trening NATO to też nie jest nie wiadomo co, zwłaszcza jak większość instruktorów nie zna języka. Na front zaporoski również przychodzą pewne posiłki i wszystko wygląda na to, że jednak będą próbować się przebijać dalej i w ruch poszły tu już i pociski kasetowe, jak i nowa dostawa HIMARSów. Podobno zamierzają zaatakować również Energodar, no chociaż te plany to oni już mają od jakiegoś czasu. Najgorzej dla Rosjan sytuacja wygląda pod Bachmutem, bo tam Ukraińcom po raz kolejny udało się dotrzeć do Klieścijewki, choć do samej wioski jeszcze nie weszli. To jest na tę chwilę personalna wojna dowódcy wojsk lądowych Ukrainy Oleksandra Syrskiego, który to sprawuje osobistą kontrolę nad poczynaniami wojsk i tym samym zapewnia posiłkom i zaopatrzeniu dużo większy priorytet niż by to wynikało z ogólnej sytuacji na froncie.
Przebicie się z powrotem do Bachmutu, no to byłaby woda na młyn dla ukraińskiej propagandy, no bo sprawiłaby wrażenie, że oni rzeczywiście mają szansę na odbicie tych wszystkich terenów. No a do tego nie trzeba wiele, bo po otrzymaniu miasta z rąk Wagnerowców regularnej armii rosyjskiej nie chciało się nawet wyprowadzić jakiejś ofensywy w celu zabezpieczenia tego miasta. A propos Wagnerowców, do Moskwy wybrał się Łukaszenka porozmawiać o obecnym konflikcie z Putinem. Oficjalnie nawet powiedział, że ma problem, bo Wagnerowcy bardzo chcą iść na Warszawę. Znowu mamy powtórzoną tezę o chęci zajęcia zachodniej Ukrainy przez Polskę. Szczerze mówiąc, myślę, że to może być zapowiedź ataku na zachód właśnie Ukrainy z samej Białorusi. No bo jedynym minusem takiego ataku no to jest tutejsza ludność. Ze wszystkich obszarów Ukrainy najbardziej antyrosyjska. Cała reszta przemawia za. Na północnym zachodzie, niedaleko granicy z Białorusią, właśnie mamy masę ośrodków treningowych, kwater dowództwa i tak dalej. Takie miękkie podbrzusze, można by powiedzieć w tej chwili. I bo jednocześnie większość jednostek bojowych no jest już na wschodzie. Mogłaby to nie być nawet klasyczna kampania z jakimś zajmowaniem dużego obszaru, no tylko stworzenie kolejnego Bachmuta koło naszej granicy, na przykład, nie wiem, z Łucka, no to by zdecydowanie pogorszyło logistykę ukraińską. Znamy przy okazji okoliczności donosu na Girkina. Osoba odpowiedzialna za powiadomienie prokuratury to Dmitrij Petrowski, będący medykiem w grupie Wagnera. No to oddziały się zawsze z samych kucharzy i medyków składają. Oczywiście wiadomo, że tu nie ma przypadku. Jak dla mnie fakt, że tym oficjalnym powodem był gość z grupy Wagnera, jest jasnym sygnałem dla całej reszty tego środowiska około Girkinowego. No bo do tej pory wszyscy ci patrioci opierdzielali ministerstwo, któremu zawsze przeciwstawiali bohaterskich Wagnerowców. Striełkow i koledzy uważali ich po prostu za swoich. Pokazanie publicznie, że nawet wśród nich ta opozycja nie ma poparcia, no ma ich odstraszyć od dalszych działań. I vice versa, no demonstrujemy jedność, Wagner sobie przy okazji trochę PR poprawia po ostatnich cyrkach. No generalnie wszyscy są szczęśliwi, no może oprócz Striełkowa. W obwodzie odeskim Rosjanie wzięli się i za mniejsze porty, zaatakowano port w Reni w mieście przy samiutkiej granicy z Mołdawią. A to znaczy, że i wciąż czynny port w Izmailie pewnie też zostanie na dniach wyłączony, a Ukraina de facto straci dostęp do handlu morskiego. I szczerze mówiąc, to jest pewna niespodzianka, bo większość, w tym ja, myślała, że tak bliskiej granicy celów no Rosja nie będzie ruszała, no bo to jednak ryzyko, a rządy Rumunii, jak i Polski zresztą też, no tylko przebierają nóżkami, by wejść do tej wojny, no a to by oznaczało już wojnę trzecią światową. Albo Putin ma to już totalnie w tyłku, albo wie, że Zachód już na tyle porzuca projekt ukraiński, że nawet kolejna rakieta na natowskim terytorium niczego nie sprowokuje. A jak się Morawiecki czy gubernator innej wschodniej kolonii zacznie z tego powodu rzucać, no to dostanie reprymendę.
Bo ostatnio Zełenski odbył nawet rozmowę z Jensem Stoltenbergiem, prosząc o utworzenie konwojów natowskich do ochrony zboża. No oczywiście nie chodziło mu tu o same zboże, ale o stworzenie precedensu do interwencji NATO w konflikcie. No bo jak taki konwój wpłynie, no to Rosja musi odpowiedzieć i mamy artykuł 5. Wciągnięcie w ten konflikt państw trzecich to na tę chwilę jedyne rozwiązanie dające temu rządowi w Kijowie jakieś nadzieje. Z tego co wiem, szef NATO odmówił. W poprzednim filmie nawet mówiłem, że Biały Dom zadeklarował, że w razie czego nie wyśle żadnej floty, choć wtedy wydawało się to nie mieć jakiegoś takiego kontekstu. No a teraz mamy ten kontekst, no bo ta rozmowa weszła po prostu z opóźnieniem. USA przy okazji wycofuje się z przekazania Ukrainie rakiet ATACMS, które miały być kolejnym game changerem. Rakiety o zasięgu do 400 km miały posłużyć do niszczenia celów na Krymie. No i podobnie jak z F-16 wyszła kupa. Na tę chwilę w Stanach rośnie niezadowolenie z wysyłania pieniędzy do niekończącego się konfliktu, no a w następnym roku mamy wybory. I wygląda na to, że w miarę zbliżania się tych wyborów rząd amerykański mięknie, no co trochę mnie zaskoczyło, no ale to lepiej dla świata. Jeśli chodzi o samą Mołdawię, no to mamy trochę chyba wzorowany na Holandii protest farmerów, organizowany przez Stowarzyszenie Siła Farmerów, zarzucająca rządowi celowe doprowadzenie do upadku mołdawskiego rolnictwa w celu wykupu go za bezcen przez zachodnich inwestorów. Skąd ja to znam? Po zdelegalizowaniu całej dotychczasowej opozycji jest to jedyna siła mogąca przeciwstawić się realnie obecnemu rządowi. A biorąc pod uwagę, że poprzednia opozycja była no generalnie słaba, no to może to wyjść krajowi na dobre. Chłop potęgą jest i basta. A i podobnych ruchów powstaje w Unii w ostatnim czasie sporo, kto wie, może nam nawet powstanie jakaś rolnicza międzynarodówka. W każdym bądź razie ich tak łatwo jako ruskich trolli nie zakwalifikują, no także Maja Sandu ma teraz spory problem. Wiceminister spraw zagranicznych USA Victoria Nuland ma przyjechać z wizytą do RPA w celu nakłonienia tamtejszych władz do zrewidowania swoich relacji z Rosją. I znowu to samo, suwerenne państwo ma prawo mieć takie relacje, jakie chce, z kim chce. Na tę chwilę tamtejszy parlament pracuje nad ustawą pozwalającą na ignorowanie wyroków Trybunału Haskiego. Mechanizm, który ma co ciekawe już Wielka Brytania. Może bez Putina, no ale szczyt BRICS nadal się tam odbędzie. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tym konflikcie, zapraszam na moje pozostałe filmy z cyklu Wojna na Ukrainie. Jeśli są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. A jeśli chcecie mnie wesprzeć finansowo, zapraszam na mój profil na stronie www.buycoffee.to, link będzie w komentarzu. A jeśli macie własne przemyślenia, to komentarze są wasze. Dziękuję.